Hejka, hejka moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Pamiętnik S S O, który jest tak naprawdę takim pamiętnikiem S S O, ale od zera, ponieważ założyłam nowe konto, no i zaczynamy wszystko od zera. Pierwszy odcinek jest już na kanale, także was do niego bardzo serdecznie zapraszam. A teraz lecimy z kolejnymi zadankami. Mam nadzieję, że uda się w końcu dzięki nim dostać się do Moorland. Dobra, okej. Zjedzmy zresztą śniadanie przy ognisku. Okej. Lecimy. Jedziemy za nią tam do ogniska. Okej. Warunki spełnione. Okej, dzień dobry wszystkim. Dobrze ci się spało, Ashley? Właśnie, bo my tam mieliśmy sen taki dziwny, on jest na końcu tego odcinka. W ogóle to było strasznie dziwne. Takie, nie wiem jak to opisać w ogóle. Okej. Mm. Często masz dziwne sny? Tak, mam bogatą wyobraźnię. Te postacie w cieniu, chodziło ci o ludzi? O rety, wszystkie byłyście w moim śnie. To rzeczywiście był bardzo dziwny sen, ale słońce już wzeszło, więc pora sobie trochę pojeździć. Okej, mamy drugi poziom, fajnie. Poskaczmy sobie, to uspokoi myśli. Wróć na wybieg, Ashley, będziemy na ciebie czekały z Mają. Okej. Lecimy tam, na wybieg, tam gdzie mieliśmy lekcję. O, ktoś nowy, siema! Hej, Fiona! Cześć! Widzę, że też dzisiaj chyba zaczęłaś grę. Dobra, lecimy. W drugą stronę w ogóle, gdzie ja jadę. Dobra. Okej. Przepraszam was z góry, jeśli te odcinki będą na początku długie, ale po prostu się strasznie tym jaram, że mam jakby nowe konto, jest nowy początek i tak dalej, dobra. Okej, porozmawiaj ze mną, kiedy zechcesz wziąć udział w wyścigu. Tutaj będzie jakiś wyścig? E, przyjedź się po torze, który przygotowałam, to zawody bez tego całego stresu. Czas nie ma znaczenia. Okej. Dobra, to jedziemy. No tak, bo my jeszcze możemy jakby tylko tym pierwszym poziomem konia jeździć. Okej. W sensie no, y, bardzo wolno, bo mamy ten pierwszy poziom konia. O, tutaj w ogóle nam koń jakiś chodzi, fajnie. Dobra. Jezu, ale to jest takie monotonne, jak się jedzie tym galopem. Tylko i wyłącznie. Okej. Wow, ale to było długie. Dobra.
Rety, dobra robota. Wszystko pięknie i ładnie, ale co to są za zawody, kiedy nikt nie mierzy ci czasu? Maju. Opisujesz po prostu przejażdżkę dla przyjemności, pora zrobić to tak jak należy. Dobra, czyli będziemy mieć nowy, wiecie. O, możemy podnieść poziom konia, będziemy mogli jechać szybciej niż galopem, wow. Pięknie. Dobra. O, znowu ktoś nowy i ty też masz Star Ridera. Hej, Leila. Dobra. Okej. Wypróbuj mój tor na czas. Nauczę cię zdobywać wstążki. Okej. Możemy jechać szybciej. Ej, ja nie przejechałam tego. <laughs> Jak ja to zrobiłam? Dobra, ale przynajmniej mamy dużo czasu, żeby to ogarnąć. Dobra, przyjechałam już, wow. Okej. Dobra. Okej. Kolejna przeszkoda. Dobra. Okej, zobaczymy, co teraz się będzie tutaj działo. Hej, nieźle skaczesz, Ashley. Okej. Fajnie, dzięki. Świetna robota, Ashley. Ty i Robin świetnie do siebie pasujecie. Ashley, mam dziwne przeczucie, że w twoim śnie pojawiło się pewne miejsce, które jest w okolicy. Nie jestem całkowicie pewna, ale chodź, wybierzemy się do lasu za domkami i zobaczymy, czy coś rozpoznasz. Okej, lecimy. W ogóle to jest dla mnie takie ciekawe strasznie, że my jakby w tym nowym początku znamy już te nowe postacie, w ogóle wszystko, nie wiem, dziwne to jest wszystko. Nie wiem, jakoś tak niby spoko, że coś nowego, ale takie dziwne, nie? Okej. Aha, muszę do niej podjechać. No. Myślę, że warto się trochę rozejrzeć po lesie. Coś wygląda znajomo? Podążaj za instynktem. Zobaczmy, czy przeczucie mnie nie myliło. Okej. Co to takiego? Okej, czyli teraz my za tym ogólnie mamy jechać, spoko. Okej. Poznajesz to miejsce, Ashley? E, może we śnie wszystko się świeciło i kręcili się tu ludzie ukryci w cieniu. Chyba mogę ci to wyjaśnić. No więc mitologia powstania Jorviku opiera się na magii i oddaniu tajemniczej bogini toczącej walkę z jakąś złą istotą. To historia poświęcenia jej światła przeciwstawiających się chciwości i ciemności. Aiden przynosi światło, życie i konie na Jorvik. Istnieje pewna sekta druidów, którzy wspominają historię tej bogini i żyją według jej przykazań. Ten kamień runiczny, czyli miałam rację, dobra, należy do nich.
Jest za wcześnie, żebym opowiedziała ci wszystko ze szczegółami, ale pamiętaj, ten kamień runiczny jest źródłem dobra. Może Aiden będzie cię potrzebowała, może cię chroni, ale któregoś dnia będziesz częścią tej legendy, tej wielkiej bitwy. To oczywiście coś więcej niż legenda, o ile w to wierzysz. Porozmawiajmy z resztą. Wróć do ogniska. Okej. Okej, kochani, jesteśmy na miejscu. Yy, musicie to usłyszeć, w lesie stało się coś dziwnego. Pamiętacie ten dziwny sen? Okazuje się, że pojawił się w nim kamień runiczny. Linda uważa, że ten sen mógł być wizją. Lisa, ale jesteś zabawna, haha, spokojnie, Ashley, tylko sobie tak żartujemy. Jesteśmy całkiem normalne, nie musisz się nas bać. Wszystko w porządku, Alex. Ashley zna część legendy Jorviku. Wyjaśniłam też, że ten dziwny sen może być jakoś z nią związany. Ashley, co powiedziała e, ci Linda? E, że druidzi i boginie istnieją. Spokojnie, Ann, wszystko tylko streściłam. Może Ashley potrafi wyczuwać tajemne wibracje, a może to jeszcze nie koniec tej historii, tylko czas pokaże. Na razie skupmy się na tym, co się dzieje w tej chwili. Maju, co będziemy teraz robić? To koniec nauki podstaw u mnie, Ashley. Możesz pojechać do Moorland, stajni za mostem. Mamy to, dobra. Tam właśnie mieszkam, więc oczywiście uważam, że to najlepsze miejsce na całym Jorviku. Okej, jedziemy. Uważaj na siebie, Ashley. Nie mówię, że twój sen był złym omenem, ale będziemy miały na ciebie oko i poprosimy o to też naszych przyjaciół. Niedługo wyjeżdżam z zespołem, ale jeśli zostaniesz na Jorviku, mam nadzieję, że znowu się spotkamy. Oczywiście, że się spotkacie. Ashley, pojadę z tobą, ale na wszelki wypadek to mapa, która pomoże ci znaleźć drogę do stajni. Są na niej zaznaczone też inne miejsca na Jorviku, więc może ci się przydać, jeśli się zgubisz. Okej. Spoko. Zrozumiałam. Dzięki. Wiem o tym. Gram w S S O od czterech lat. Dobra. Mm, no to jedziemy, kochani. Tylko najpierw by się przydało dowiedzieć, w którą stronę. A, dobrze pojechałam, <laughs> spoko. Ale ładny konik. To jest chyba albo Morgan, albo Mustang. Nie jestem pewna. Dobra, lecimy. Tamtędy. To jest w sumie też ciekawe, nie? Bo kiedyś jakby cała ta historia właśnie zaczynała się w Moorland, a teraz na jakimś obozie. Dobra. Fajnie w sumie. I gdzie mamy pojechać? Aha, nie mamy wskazanego miejsca. Po prostu już tutaj jedziemy. A nie, mamy, mamy, mamy. Dobra, okej, nie zauważyłam, przepraszam. Okej. Dobrze jest być w domu. Witamy w Moorland. Stajniami Moorland zarządza Thomas i jego syn Justin. Justin czeka na ciebie na wewnętrznym dziedzińcu. Nauczy cię, jak opiekować się koniem.
Tak, wiemy, gdzie jest Justin. Dziękujemy za informację. On w ogóle chyba też teraz inaczej wygląda, nie? Jak każdy w sumie w S S O. Ale zobaczymy sobie. Justin, co oni ci zrobili? Dobra, okej. Cześć, chyba jesteś tu od niedawna. Mam na imię Justin, a ty to Ashley, zgadza się, miło cię poznać. W stajniach Moorland jesteśmy dumni z tego, że nasze konie są zadowolone. Posiadanie wierzchowca różni się od bycia właścicielem roweru czy auta. Trzeba nawiązać więź. Im więcej czasu spędzisz z końmi, tym łatwiej zauważysz, ile dajecie sobie nawzajem. Zacznijmy od podstaw opieki nad tymi wspaniałymi zwierzętami. Okej, dostaliśmy coś. Spoko. Schodzimy z konia. Głowa konia, dobra. E, czyścimy kopyta. Teraz e, karmimy. Teraz pewnie będzie... Okej, jednak nie. Okej, dobra, już myślałam. E, poimy konika i będzie pewnie szczotkowanie teraz, nie? Tak, wiemy. Wyszczotkujemy konia. Co tu się stało? Co ten koń zrobił? Okej. Spoko. Czy coś? Nie wiem. Okej. Możemy chyba na niego już wsiąść. I znowu do Justina. Dobra robota, Ashley. Koń, który jest pielęgnowany każdego dnia, jest zdrowy, zadowolony i może biegać szybciej. Z kolei rumaki, którym brakuje codziennej opieki, stają się ociężałe, smutne i wolniejsze. Założę się, że Robin nie musi się bać o brak pielęgnacji. Siano można kupić w wielu sklepach, zwłaszcza w okolicach stajni. Na pewno umiesz już napełniać wiadro wodą ze studni, to możesz oczywiście zrobić za darmo. Możesz zdobyć szylingi za wykonanie rozmaitych prac w stajni Moorland. Dostępne zajęcia znajdziesz na tablicy ogłoszeń przy budynku stajni. Codziennie aktualizujemy listę, więc możesz wpadać każdego dnia. Okej. Myślę, że ty i Robin możecie teraz podjąć się wyzwania. Yy, za sklepami znajdziesz wybieg. Jedź tam i porozmawiaj z Lorettą, która jest współliderką klubu jeździeckiego Bobcat Girls. Jest trochę kąśliwa, ale niech to cię nie zraża. Poproś ją, by ci opowiedziała o zawodach w Moorland. No i słuchajcie, moi drodzy, to sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Okej. Także ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.